Siemano, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj jest to kolejny film z serii oceniania kont widzów. Wiem, że ta seria bardzo wam się podoba, dlatego prawie po dwóch miesiącach powraca. Wszystkie odcinki z serii oceniania kont mm, robiły po prostu ogromne zasięgi, dlatego postanowiłem, że ta seria powróci, pomimo że to już jest aż dwudziesty czwarty odcinek z tej serii, więc zostawcie szybko łapeczkę w górę oraz subika na kanale, żeby żaden film was nie ominął. No i lecimy z ocenianiem pierwszego konta. Dobra, yy, zacznijmy. dwadzieścia osiem tysięcy dwieście pucharków, nice. Yy, dwa i pół tysiąca winków trzy na trzy, spoko. Solo mógłbyś sobie dobić do tysiąca. Duo masz bardzo dobre. Popraw ligę drużynową, liga solo jest git. Eee, dalej mamy tutaj win w wyzwaniu pięć, więc mógłbyś... Nie, no w sumie masz ok, jak na te puchy. Eee, mamy dalej dwudziestą szóstą i dwudziestą piątą rangę. I co? Tutaj jest trochę postaci powbijanych, ale też jest trochę niepowbijanych na dwudzieste. Eee, sprawdźmy, tylko Ash i Sam nie są wbici na piętnastą, więc sobie tych dwóch zadymiarzy dobi, będzie git. Na razie oceniam twoje konto takie sześć i pół na dziesięć. Niestety kolejnej, e, osoby o takim klubie nie ocenię, ponieważ, e, nie ma takiego klubu. A dobra, tutaj kolejna osoba ma nick Mozaiczny. E, no i tak, piętnaście tysięcy pucharków, spoko. E, trójki sobie dobij do tysiąca. Solo też. Duo do pięćsetki. E, popraw ligę drużynową. Ligę solo troszeczkę też mógłbyś mieć lepszą, ale nie jest źle jak na te puchy. Winy w wyzwaniu pięć jest ok. E, dwudziesta szósta na fangu jest, więc tutaj dobrze, że jest chociaż jakaś dwudziesta szósta. Nawet chociaż jakaś dwudziesta piąta. E, ok. Tutaj widzę, że są postaci nawet niepodobijane na dziesiąte rangi, więc sobie te pięć postaci dobi. E, no i co? Na razie twoje konto oceniam takie pięć i pół na dziesięć. Dobra, lecimy sobie z kolejną osobą. E, trzydzieści dwa tysiące pucharków, nice. dwa tysiące dwieście winków trzy na trzy, spoko. E, solo sobie dobij do tysiąca.
Duo też. Nie, duo w sumie dobij sobie do pięćsetki, bo masz jeden win, ci tylko brakuje. Liga solo masz świetną, bo masz diamenta, ale za to ligi drużynowej nie grasz, to sobie popraw trochę. Ale że masz na solo diamenta, to propsy. Yy, I walk w wyzwaniu widzę nie masz. Dobra. Są dwudzieste szóste, są dwudzieste piąte, trzy dwudzieste szóste, dwie dwudzieste piąte, więc nice. O, jeszcze tutaj kolejna dwudziesta piąta. Jest dużo dwudziestych. Brakuje ci niewielu postaci. Yy, no i co? Ja to konto na razie oceniam takie siedem, siedem i pół na dziesięć. Jak wbijesz wszystkie postaci na dwudziestą, to będzie ósemka. Ok. Niestety ziomka o niku Viper yy, z klubu Ziomale też nie ocenię. Niestety kolejnej osoby o niku Iwiś nie ocenię z tego klubu, bo widocznie wyszła. Kolejną nazwę, którą wpisałem, jak ziomek mi napisał dokładnie w komentarzu, yy, znowu nie ma takiego klubu, więc niestety ciebie też nie ocenię. Yy, Niestety kolejnej osoby o niku Matrix też nie mogę ocenić z tego klubu, ponieważ pewnie wyszła. Dobra, nareszcie sobie lecimy z kolejną osobą i to jest ta osoba. czterdzieści osiem tysięcy pucharków, nice. Yy, sześć tysięcy sześćset winków trzy na trzy, spoko. Yy, prawie sześć tysięcy siedemset. Yy, winy solo masz git, duo ma, masz też fajne. Liga drużynowa jest git, solo też jest bardzo fajna. Yy, no i mamy win w wyzwaniu piętnaście, więc tutaj jest maksimum, więc nice, za to propsy. Jest dwudziesta ósma, jest dwudziesta siódma, dwudziesta piąta, dwudziesta szósta też są, dużo nawet. Ym, Jest dużo dwudziestych, powyżej dwudziestej rangi. Wow, to tylko Larry i Lori sobie wbij na, na jakby powyżej pięćset, czy tam na pięćset i będzie git. Na razie oceniam twoje konto. Myślę taka mocna ósemka. Dobra, lecimy sobie z kolejną osobą. Yy, także co, jedenaście tysięcy pięćset pucharków, spoko. Yy, winy na trójkach sobie dobij do pięciuset. Solo też. I duo to samo. Popraw ligę drużynową i solo. Yy, dalej mamy tutaj cztery wygrane w wyzwaniu, więc nie jest to jakoś źle jak na te wuchy. No ale mógłbyś mieć jedną więcej. Yy, no i co? Mamy tutaj Shelly tylko na dwudziestej. Reszta jest poniżej dwudziestej.
I okej. Mamy trochę postaci niedobitych na dziesiątą, więc sobie te postacie chociaż dobij na dziesiątą rangę. To będzie trochę lepiej. Ale na razie niestety ocenka mojego konta, yy, tego konta to musi być no takie cztery i pół na dziesięć. Jak poprawisz te rzeczy, co powiedziałem, to będzie lepiej. Dobra, lecimy sobie z kolejną osobą. No i tak, czterdzieści dwa tysiące pięćset pucharków, nice. Yy, tutaj trzy tysiące winków trzy na trzy, spoko. Zwycięstwa solo prawie tysiąc sto, git. Duo też masz fajne. Yy, Liga drużynowa i solo jest też spoko. No i co? Mamy tutaj dziesięć wygranych w wyzwaniu, więc to jest całkiem dużo. Yy, Miko, Edgar i Charlie na, yy, w sensie Miko i Edgar na dwudziestej szóstej, a Charlie, Shelly, Kieł i Buzz na dwudziestej piątej. Jeszcze tutaj widzę Surge, Daryl. Nice, dużo tych dwudziestych piątych. Są dwu-, jest dużo dwudziestych właśnie. Wow, tylko masz siedem postaci niewbitych na dwudziestą rangę, więc sobie widzę, że te postacie pomału dobijasz, więc sobie je dobij. Już mało ci zostało. No a na razie twoje konto oceniam też takie osiem na dziesięć. Dobra, lecimy sobie tutaj z kolejną osobą. E, no i co? czterdzieści cztery tysiące pucharków, nice. Ponad siedem tysięcy winków trzy na trzy, spoko. Yy, solo sobie dobij do tysiąca, duo masz git. Liga drużynowa jest spoko, liga solo jest bardzo fajna. Tutaj ligę masz naprawdę mocną. Wygrany w wyzwaniu dziewięć, okej. Yy, Shelly na dwudziestej ósmej, Grzyb na dwudziestej siódmej, tutaj widzę są dwudzieste siódme, dwudzieste szóste, dwudzieste piąte, znowu dwudzieste szóste. Nice, nice. Tutaj yy, jest dużo dwudziestych znowu. I... O, znowu tak mało postaci ci zabrakło do dobicia. No to sobie dobij te cztery postacie na dwudzieste rangi, ale już ci ewidentnie jeszcze mniej brakuje niż tamtemu ziomkowi. I będzie super. A na razie twoje konto oceniam osiem i pół na dziesięć. Niestety ziomka o niku Kapi też nie ocenimy. Niestety kolejnego ziomka o niku Batonek też nie ocenimy, ponieważ nie ma jego klubu. Niestety kolejnej osoby o niku Kaktusik dwa jeden trzy siedem też nie ocenimy. Kolejną osobę o niku Essa też nie ocenimy. Dobra, lecimy sobie z kolejną osobą. I tutaj mamy dowódcę tego klanu. trzydzieści tysięcy pucharków, nice. dwa tysiące sześćset winków, trzy na trzy, spoko. Solo sobie dobij do tysiąca, duo. Duo masz fajne.
Yy, ligę drużynową popraw troszeczkę. Ligę solo masz git. Win w wyzwaniu też masz spoko. Yy, no i co? dwudziesta siódma na bólu. Kurczę, szkoda, że brakło kolejnej dwudziestej piątej. No ale jest dwudziesta siódma, więc to trochę tłumaczy. Yy, o, jest dwudziesta piąta na Edgarze. Nice. No i co? I tutaj mamy tylko Lariego niewbitego na dziesiątą rangę, ale myślę, że nawet mógłbyś sobie wszystko wbić na piętnastą rangę, więc sobie te postacie dobij na piętnastą rangę. Yy, a na razie twoje konto oceniam takie siedem na dziesięć. Kolejnej osoby znowu o takim klubie nie ocenimy, ponieważ nie ma tego, nie ma takiego klubu. Kolejnego ziomka o niku Lidl również nie ocenimy z tego klubu, ponieważ jest za dużo takich klubów. Ok, teraz sobie ocenimy osobę z mojej listy znajomych. Jest to Robert kropka P L. No i co? trzydzieści pięć tysięcy pucharków, spoko. dwa tysiące sześćset winków trzy na trzy, ok. Yy, solo sobie dobij do tysiąca, duo masz fajne. Popraw ligę drużynową, liga solo jest git. Yy, winy w wyzwaniu sześć, więc mógłbyś mieć troszeczkę więcej jak na te puchy. Yy, no i co? Ojeju. Yy, dwudziesta szósta, dwudziesta siódma na szelce. Masz, są dwudzieste szóste, dwudzieste piąte też. Yy, masz tutaj dużo dwudziestych i wszystko nawet wbite na dwudziestą drugą, więc nice, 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 nice. Tutaj mega dbasz o rangi. Niedługo będziesz miał wszystko wbite na dwudziestą trzecią. Tutaj mega, mega dobrze. Na razie to konto wypada. Więc ja bym ci dał tutaj ocenkę. No jakbyś tą ligę poprawił, to byś miał lepszą, ale na razie ci daję ocenkę siedem i pół na dziesięć. Kolejną osobę o niku Oki Poki też niestety nie ocenimy, bo jest za dużo takich klanów. Znowu kolejną osobę o niku Filozof cztery też nie ocenimy, bo patrzcie, ile jest tych klubów, nawet nie będę mówił. Dobra, także lecimy sobie z ocenką ostatniego konta w tym odcinku i będzie to Adaś. No i co? czterdzieści osiem tysięcy sześćset pucharków, więc naprawdę dużo, nice. Yy, siedem tysięcy ponad winków trzy na trzy, spoko. dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt solo, więc to jest naprawdę dobry wynik bardzo. I co? Z-, zwycięstwa duo mamy tutaj trzy tysiące czterysta, więc to jest też bardzo dużo. Liga drużynowa i solo też masz fajną. Yy, mamy tutaj sześć wygranych w wyzwaniu, więc mógłbyś mieć trochę lepiej. No ale nie jest źle.
No i co? Mamy dwudziestą ósmą na Shelly, dwudziestą siódmą na Maisie, dwudziestą szóstą na Meg i nie tylko. Yy, na trzech postaciach masz dwudziestą szóstą, widzę. dwudziestych piątych masz dużo. Yy, dwudzieste czwarte, dwudzieste trzecie też są, dwudzieste szóste tam była kolejna. Okej, wszystko masz wbite na minimum pięćset pięćdziesiąt, więc tutaj za to propsy. I ja bym ocenił ci konto na takie... A polecimy pierwsze dziewięć na dziesięć w tym odcinku. Niech będzie, masz dobre winy, dobre rangi i już ładnie zadbane konto. Więc dziewięć na dziesięć dla ciebie ocenka, ziomek. No i co? To były wszystkie konta do ocenienia, jakie miałem dla was w tym odcinku. Niestety dużo, dużo kont nie udało mi się ocenić, ponieważ po prostu albo ludzie powychodzili, albo mają kluby, których jest milion. Więc jak chcecie, żebym koniecznie was ocenił, no to piszcie I D klanu pod tym odcinkiem. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej, no to wiecie co robić. Zostawcie łapeczkę w górę i subika. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnych filmów. No i siema!